I cześć, witajcie widzowie, z tej strony Xanofi, ze mną jest dzisiaj Oliwier oraz Mewa siedem.
Siemanko, jestem Oj.
Siemanko, ziomki, ja jestem Mewa siedem, no i witam was w kolejnym odcinku z Rocityzens Roleplay. Mamy tutaj już e, na kanale Bartka piętnasty odcinek, to w takim razie u mnie to jest trzynasty bądź dwunasty. A więc tak, myślę, że powinniście zostawić tutaj łapeczkę w górę oraz suba z dzwonkiem. Wpadnijcie do mnie na kanał, no i no, do Xanofiego. Oczywiście też wpadnijcie na e, TikToka Blanketa, to jest Blanket, podłoga Oliwier, podłoga Skibidi, o ile się nie mylę. No i co? Myślę, że Bartek jeszcze jak chce coś dodać, to może dodać.
Widzowie, pod ostatnim odcinkiem zostawiliście tyle łapek w górę, więc jeżeli pobijecie ten rekord, to jesteście po prostu jacyś lepsi. No, no, no i cóż, no. Brakuje mi dwóch subskrypcji do czterystu subskrypcji. Jak wbijecie czterysta subskrypcji, to jesteście po prostu szefami. No i was uwielbiam. Nie wiem, jak to się stało, że my dopiero trzynaście dni temu, czy tam ile dni temu miałem trzysta subskrypcji i już czterysta. Trzymajcie tak dalej, widzowie. No i co? Bez względnego przedłużania.
Jeszcze ja bym chciał coś dodać.
Lecimy.
Jeszcze ja bym chciał dodać, widzowie, jeżeli do końca marca, czyli zostało około, jak my to nagrywamy, siedem dni chyba, e, dobijecie na moim kanale dwieście subskrypcji. Brakuje aktualnie nam około chyba trzydziestu albo dwudziestu jeden subskrypcji, coś takiego. E, to wtedy szykuje się dla was mocny specjal. E, będę musiał go jeszcze wymyślić. E, no, no, no właśnie.
I widzowie, jeszcze jakby co, to ja nag- jeszcze jak dobijecie na moim kanale na TikToku dwieście pięćdziesiąt obserwacji, to, be- na, to robię swój kanał na YouTubie.
Dobra, bez względnego. Dobra, bez względnego przedłużania przechodzimy do filmu. Dobra. Fajne są te wiadomości, ale... Ej, dobra, bo oni przechodzą do jakichś specjalnych wiadomości.
Siemka, bądź żeby brzmiało to bardzo profesjonalnie. Dzień dobry, witam was nowy rezerwowy reporter Kazimierz Długobrody. Jestem dzisiaj ja, zamiast pana Pandmanowskiego, ponieważ się rozchorowam. Mamy dzisiaj piękny słoneczny dzień w Rose City Bash. dwadzieścia trzy stopnie, na szczęście nic poważnego Rose City się nie działo, oprócz tego, że był wyścig samochodowy pomiędzy Barskim Ksanowim a Travisem, który po wypadku Travisa wygrał Ksanowi. Przechodzimy już do głównej części wiadomości. Za tydzień będzie rozgrywany turniej o godzinie dziesiątej w My Parku w koszykówkach o dwa i pół tysiąca dolarów plus koszykówka L A Lakers za pierwsze miejsce. Za drugie i trzecie miejsce przewidziana jest nagroda jednego tysiąca dolarów. Każdy może wziąć udział, żeby się zgłosić, wystarczy wejść na stronę w w w kropka mypark kropka l b l kropka com i wysłać zgłoszenie. Zgłoszenia są przyjmowane od teraz, jeszcze przez trzy dni. To na tyle, jeżeli wiadomości nie były tak dobre jak od Padmana, to bardzo przepraszam, ale dopiero się uczę. Żegnam, albo żeby to brzmiało profesjonalnie. Do widzenia. w w w kropka mypark kropka l b l kropka com.
Chłopaki, słyszeliście to?
No.
Dwa i pół tysiąca dolarów jest do wygrania. No, bierzemy w tym udział?
Gramy. No pytasz dzika czy sra w lesie?
A i w ogóle widzowie, no minął już jeden miesiąc od tamtych wydarzeń złych. No jak widać, em, ja rzuciłem robotę, bo zgłosiłem C V, tak jak to wy zdecydowaliście w komentarzach. Zrobiliśmy remont i raczej będziemy sprzedawali ten dom, ja wam go pokażę tutaj.
Widzowie, ja wam tutaj też go pokażę u, u mnie na nagrywkach. Mamy tutaj salon, pokój Bartka. Tutaj w pokoju Bartka jest coś takiego. Mm, dalej lecimy. E, jadalnia i kuchnia, łazienka. I widzowie, wymyśliłem, żebyśmy zrobili prank na Łukaszu. Wyobraźcie sobie, że Łukasz wraca tak z więzienia, o ile kiedykolwiek wróci. No i wchodzi sobie, o dobra, ale fajnie będzie, w końcu się wyśmię u siebie w pokoju. Co to jest? To będzie taki jumpscare, więc tak wygląda prank na Łukaszu. No i jeszcze zmieniliśmy tutaj pokój mój i, i blanketa. No i tutaj kupiłem to. Buty postawiłem, tutaj coś takiego. A tutaj kibel. No i widzowie, spada nam z konta dwadzieścia tysięcy.
A właśnie widzowie, jeszcze z tym Travisem co się stało, no powiem wam tak. Była ostra impreza po prostu, podzieliłem się z nim hajsem, ale i tak musieliśmy wydać dwadzieścia tysięcy łącznie. No, no i ogólnie zgłosiłem to C V. No i wiecie co się okazało? Dostałem się do roboty. Jutro mam jechać właśnie na pierwszy dzień próbny, więc ja jestem podekscytowany. No i właśnie w ogóle, siema Patryk.
Dzień dobry, ze spóźnienia. Dobra, wiesz co? E, ja muszę jechać do pracy, dzisiaj mamy...
Kurde, kurde, co to kurde, chłopie, ty wyglądasz jakbyś miał z trzydzieści dziewięć lat.
No ale to dlatego, że spokojnie, bo teraz tutaj są takie plany. Jak ty zobaczysz tam za kilka... Kilka e, i co tutaj się stanie.
Nie wnikajcie.
E, to był prank na Łukaszu. E, jak, jeżeli kiedykolwiek wróci z więzienia.
No czyli nie.
<laughs> Dobra, no i widzowie, muszę pojechać do pracy, bo ogólnie miałem dzisiaj nie jechać, ale... Znaczy, miałem i tak jechać, ale dostałem jakąś informację od szefa, że jakieś bardzo mocne, znaczy no nie bardzo, nie wiem, jak wam to powiedzieć tak profesjonalnie, więc powiem wam to po prostu w skrócie. Jakieś potężne, jakieś potężne zamówienia, e, które są jakieś potężne, trzeba je dostarczyć, dlatego ja jadę do pracy.
Dobra. Ale...
Nara, Bartuś.
Dobra, no, no to więc, ja, no to jak wrócisz z pracy i Oliwier też, to powiedzcie i pojedziemy potrenować na ten turniej trzy na trzy. O, siema Oliwier. Jedziesz z nami trenować na turniej trzy na trzy?
Dobra. Nara.
Dobra, widzowie, jak widzicie, dojechałem już tutaj, no i co? Ja jadę do pracy, no i widzimy się za niedługo.
O, dobra, widzowie.
Dobra, jak widzicie, no to ja już...
Pracę już skończył. O, dobra, właśnie przyjeżdża Oliwier. Oliwier, wsiadaj do auta, bo my już jedziemy na, do tego My Parku.
Tak, ale do mojego!
Ale gdzie ty wsiadasz?
Do mojego!
<laughs>
Widzowie, ja już wróciłem z pracy, zarobiliśmy dzisiaj trzy tysiące. No i co? Dobra, wyjechaliśmy już z domu, no i jedziemy do MyParku.
Ja zarobiłem tysiąc pięćset.
Widzimy. Fajnie, widzimy jak to już dojedziemy, bo to trochę kawał drogi.
No. Dobra.
Dobra, widzowie, dojechaliśmy już na miejsce. Oliwier oczywiście zamiast pojechać z nami grać, to pojechał jak zwykle do lokalnego <laughs> McDonalda.
<laughs> No widać, że Oliver ma...
No i dobra, no.
No bo ma mieć, no po prostu powiedział, że chłopaki, ja jestem za słaby, nie lubię grać pod presją, idę do McDonalda. Dobra.
No dobra, nie wiem, cho- chodźmy na to boisko tutaj sobie potrenować. Widać, że tu inni zawodnicy już trenują.
Dobra.
Dobra, biorę piłkę. Dobra, panowie, dobra, tutaj skille trzeba zaprezentować i...
Ja tutaj. Klim czarny.
A tam, ej, bo ja coś jeszcze pamiętam.
Kurde.
Ja coś nie coś potrafię.
Ja też, patrz, patrz na to, patrz, dobra, ale dribbling robię, lecimy tak, tak, klim czarny. Bum.
Czekaj, patrz, wejdzie. Ajajaj. Trzeba trochę dopracować.
Dobra, lecimy, lecimy tutaj, teraz klim czarny. Bum.
Patrz to, leci z połowy. Patrz to.
Ta, to patera.
Ja pierdzielę. Co, ty umiesz wsady?
Ale wsadzi. No, coś tam się pamięta jeszcze. Patrz, jaki perfekt.
Co ty robisz? Patrz to, ja robię tutaj takie driblingi i patrz to, i wchodzę pod kosz i leja.
Ja kiedyś grałam na szkolnej drużynie w koszykówce, więc ja tam coś jeszcze, coś nie coś potrafię.
No ja też. Ale ładnie wsadziłem.
Uuu.
No ja też, no ale ja aż taki wysoki, aż taki wysoki nie jestem na...
Dobra, prób-, próbuję layupa.
Kurde.
Kurde, aha, no to nieźle.
Ja mam sto pięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu, to ja nie umiem takich wsadów.
Ja mam sto siedemdziesiąt.
Co?
Nie no, szczerze to ja nie wiem, ile mam.
Dobra.
Ostatnio się mierzyłem w podstawówce. <laughs> Znaczy nie, no tam w szkole jakiejś, tam już nie pamiętam ile mam.
Dobra. Widzowie, my są jeszcze... Dobra. Ja daję ostatni rzut i chodź, za... musimy zagrać ten mecz jakiś.
No. To poczekaj, daj ostatni rzut, leci perfekt.
Albo może jeden na jeden.
Clean, dobra. To dawaj, chodź na jeden na jeden.
No czekaj. Aj. No to widzowie, my się widzimy, jak już tam przejdziemy się, bo to jest trochę ulic dalej i no, zaraz się widzimy.
Właśnie tak.
Jesteśmy już tutaj na miejscu, to jakiś, nie wiem, Eminem przyszedł. Ale my gramy sami oczywiście. Dobra, o kurde, ja to, o kurde, dobra. Trzeba zagrać mocny pressing, dobra. No dobra, on nie, widzicie widzowie, on to nic nie może zrobić. On nic nie może zrobić. O nie, on może coś zrobić. On coś może. On nie może!
Clean, czarny.
Jednak może.
Dobra, mamy gola. Znaczy kosza, sorry, kosza.
Mm. Jak już to punkty.
Lecimy. Boom. Co jest? Ale jeszcze potrafię rzucać.
Chłopie.
No widzowie, jestem na razie miażdżony, ale to dopiero pierwsza połowa.
Ale drewnik jaki zrobił.
Czy to?
<laughs> Kurde, to nie siądzie.
Dobra, patrzcie to. Teraz leci przy, przechwyt. Dobra, i patrzcie to, lecimy od razu pod kosz.
Kurde.
Oj, oj, oj. Widzowie, no cóż no.
Clean Giant.
To już są... To już nie jest ten wiek, ale może... Nie. Nie może niestety. Dobra, widzowie, leci rakieta.
Nie mogę się ruszyć, ale dobra, już mogę.
Dobra, mamy piłeczkę. Tutaj zakręcę tego. Patrzcie, to normalnie. Uuu, no i minięty jak pachołek, ale rzut gówniany, szczerze.
Jak pacho... <laughs> Ale że zgówniane jak pachołek.
Dobra, widzowie, to się ugra. Dobra.
Lecimy, lecimy, no trzeba zniszczyć tego Kajpro do zera.
Takiego kaj, po prostu ty gadasz, chłopie.
Znaczy Xanofiego, sorry, z Waniki, pomyliłem się.
Geju.
Dawny nick.
Chodź tu. Dawaj, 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 no i co ty ugrasz?
Patrz, patrz, patrz. Patrz teraz.
No ale jakim... Dobra, nie wiem. Po prostu nie będę robił czap, nie będę się popisywał. Zagrajmy dobry pressing.
Kurde, jak to wysiadło.
Trzeba ćwiczyć.
Ładne to było. Ja muszę poćwiczyć obronę, bo ja w obronie jestem dosyć cienki.
No i widzowie, leci moj pokale. Taka no średnia. No i leci.
Kurde. No niestety nie udało się go.
Dobra, mamy pierwsze punkty zdobyte. Tutaj taka cieszynka. Wymyśliłem ją w drodze, tak jak coś widzowie.
Ja tak samo moją. <laughs>
No i kolejny layupik. Ja tu jakieś layupy walę.
Kurde, no niestety kolega ma...
No.
Niestety nie udało się go do zera zniszczyć, ale jeszcze go zniszczymy.
No, matkę sobie zniszczę.
<laughs> Dobra, wiesz co, kto cię pytał.
Pan od historii! I teraz. Niestety, ajajaj. Ale teraz, dobra. I cyk.
I czemu ja tego nie zebrałem? I czemu ja tego nie dostałem?
Dobra. O nie, tutaj dobra linia. I wchodzimy od razu pod kosz i... Jap.
Nie no, ale masz farta.
Dobra, widzowie. Ja to wyrówn-, ja to wyrównam jeszcze.
Nie wiem, jak ty tam zebrałeś piłkę, dosłownie mi przez, przez brzuch ręce przełożyłeś.
Ajdź.
Dobra.
Co? Jak ty to zrobiłeś?
Teraz... No bo byłem przed tobą.
Co? Przecież ja byłem przed tobą.
Nie no dobra, jaki kloc!
<laughs> Dobra, on już widać, że psycha siada. Na początku wygrywał siedem do zera, a teraz tak szybko stracił prowadzenie, ale ładnie. Jak ty to znowu zdobyłeś?
To, się, to siedzi, to siedzi. No nie siedzi, no ale czemu jestem taki wolny w tej grze?
Dobra. No to nie wiem, no trzeba na treningi, no chłopie.
Ale normalnie w Road City jestem szybszy, a tutaj mnie buty chyba obcierają.
To musisz sobie kupić lepsze po prostu.
Klim czarny.
Dobra.
Bum.
Dobiegnę do tego spokojnie, a nie Patryk. No i teraz cyk, cyk. Ajajaj. No i dobra.
Ale na farcie to zebrałeś? Ja to powinienem zebrać. Ale dobra, tutaj na spokojnie jeszcze go rozwalimy. Nie ma.
Kurde, jedenaście sekund.
Dobra, na spokojnie. Widać, że on po prostu nie lubi grać pod presją <laughs> czasu.
Dobra.
I Klim czarny.
Kryjemy.
Nie no dobra, to są takie gówniane rzuty.
Ale po prostu to trzeba dobrze kryć. Trzeba go dobrze kryć.
Dobra, ja robię moją popisówkę.
On ma presję czasu. On ma... No jak niby ty to... Jakim cudem ty robisz wsady przy tak... jesteś takim karłem?
Gdzie ty, czy, gdzie ty jesteś?
No i co to miało być? No co to miało być? Halo?
<laughs>
No ale co to ma być, że ty oszukujesz i rzucasz sprzed? Nawet nie rozpocząłeś gry, no co ty odwalasz?
Nie no, no ruszyłem się, a ty nawet nie wiem, gdzie byłeś.
No chłopie, no ja przecież mnie nawet nie załadowało. Co ty robisz w ogóle? Pięć punktów, tamte punkt, tamte trzy punkty powinny być niezaliczone, no ale...
Cicho. Wszystko jest dobrze. No i kurde, to było słabe.
Hmm. No dobiegnij do tego kwadracie walony!
Nie wiem, nie wiem, co tutaj się dzieje.
Tłusta mega świnia. Tłusta mega świnia tylko, kurde.
Kurde, ale to było słabe.
Trzeba tutaj poćwiczyć. No nie, no, no co to jest? No trzeba poćwiczyć bieganie na pewno.
Szkoda, że się nie da, ale dobra.
Coś się nie da, jak się do...
Ajajaj.
No. Wreszcie te punkty jakieś. Dobra, widzowie, patrzcie to! Tutaj. Dobra kiwka. Czuję się jak jakiś Jordan.
Czapa, ale czapa poszła.
Ojojoj.
Czuję się jak Michael Jordan. Kurde. Widać, że to nie N B A, tylko na razie liga podwórkowa. Dobra, teraz leci idealny layup. Dobra.
No nie był idealny.
No może nie idealny, ale był.
Ja pierdziel.
Czuję się jak sraka od Jordan.
Co ty gadasz?
Kurde, leci gol.
Dobra.
O, ale rakieta!
Oj.
Uuu, Clean Giant dorzuciłem jakiś.
Klim czarny jakiegoś rzuciłeś, jakiegoś klima.
No i... Dobra, jak się odpalam!
Nie wiem jak tam, nie wiem jak tam nie było czapy.
Widzowie! Ja się tak odpaliłem nagle.
Ho, ho.
O, ale się... Dobra, widzowie. Jeden punkt, jeden punkt. Ja się odpalam. Co się stało właśnie? Co to kurde miało być?
Dobra, masz, oddaję ci, bo to było...
Dobra. Czuję się jak jakiś normalnie Michael Bogdan.
Dobra.
Ja pier... Jednak się nie czuję.
Ho, ho.
Dobra.
No nie no. Czemu to się nie trafia?
Dobra.
O kurde, czekaj, bo pad mi się wywalił. Czekaj, bo pada mi <laughs> wywaliło. Dobra, gramy.
I patrzcie to. Ale pech.
Ja miałem pecha, bo piłka mnie przeleciała. No niestety, życie. Trzeba być... No nie no, ja muszę przytyć, bo mnie piłka przelatuje nawet.
Patrz to. Jo, no i widzowie, zyskujemy właśnie przewagę dwupunktową.
Jakby mnie piłka nie przy... Jakbyś mnie piłka nie...
I uwaga, czy zakończę to spotkanie? Ja pierdzielę, jaki pech! Jaki pech, jak gdyby to weszło, to bym wygrał.
Nie, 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 dobra, dobra, koniec, koniec. Nie no, nie wierzę, jaki pech.
Ja pierdzielę, widzowie, widzieliście, gdyby tam ta trójka weszła.
Jakby piłka tylko nie przeleciała trzy razy. I czemu ja tego nie dostałem? No czemu ta piłka mnie cały czas przelatuje? No co to ma być? Nie, dobra, ustawiona gra. To jest gra ustawiona pod Karmajnę.
Dobra. Co, co ty gadasz? Jesteś jakiś, nie wiem, odklejony. Dobra.
Nie, dobra.
Dobra. Ach.
Teraz siedzi.
Niestety to...
No co to ma być?
Dobra, mam piłkę. Dobra, spokojnie, panowie, my to jeszcze mamy szansę ugrać. Kiwka. Dobra, czuję się jak jakiś Bogdan! I wygraliśmy to, widzowie!
Ale miałeś farta.
Wygraliśmy to!
Ale...
Wygraliśmy to!
Ale miałeś farta.
Dobra! No i co tam? No i co? No i co, Walter? No i co, Walter? jeden zero, jeden zero i no i co, Walter? No i co, Walter? Dobra, widzowie.
Dawaj, da...
Jedziemy po tego...
Dawaj re...
Nie, jedziemy po...
Nie, rewanż...
Jedziemy... No kiedyś się zagra rewanż.
Re...
Jedziemy po tego Blanketa.
Powiem go po swojemu, trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek.
On jest tam w lokalnym
To delikatne uderzenie było. No.
McDonaldzie. No i widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka, no. Możecie zostawić łapeczkę w górę. Możecie, nie wiem, jeżeli macie jakieś pomysły do naszej serii, to właśnie możecie teraz zostawić komentarz, zostawić łapki w górę, w, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, ile, zgadnijcie, ile Blanket waży. No i dobra.
Widzowie, my to kończymy. Możecie też wbić na naszego TikToka. No i co, widzowie, no. Widzimy się za serio za niedługo. No i cześć!
No, i nara.